Cześć! Pierścienie Władzy. <laughs> Co my tutaj mamy? Słuchajcie, na pewno ten materiał nie jest recenzją ze względów oczywistych. Pierwszy odcinek uważam, że był dość słaby, drugi kilka klas lepszy, więc dużo zależy od tego, w którą stronę cały serial pójdzie, więc taką recenzję to będziemy mogli sobie przygotować dopiero za kilka odcinków, ale stwierdziłem, że podrzucę swoje pierwsze wrażenia. Pierścienie Władzy wywołują bardzo dużo zamieszania i ja dlatego chciałem od razu zaznaczyć, że nie opowiadam o tym serialu z punktu widzenia jakiegoś zagorzałego fana. Ja Władcę Pierścieni oczywiście znam, czytałem, oglądałem wersję Petera Jacksona, czytałem Silmarilliony i tak dalej, ale to było bardzo dawno, więc ja, wiecie, ogólnie wiem mniej więcej o co chodzi, ale nie jestem wielkim fanem, który będzie, wiecie, darł rękawice czy rozdzierał szaty, gdy mm, twórcy pozwolą sobie troszkę na swobody i wprowadzą nowe rzeczy lub coś pozmieniają, ok? Miejmy to szybciutko z głowy. Ja postaram się ocenić ten serial tak z punktu widzenia realizacyjnego przede wszystkim. Zacznijmy może od tego, że według mnie jest to jeden z najpiękniejszych plastikowych seriali fantasy w usługach streamingowych. Ja wiele razy oceniając seriale fantasy, nawet ostatnio opowiadając o nowej grze o Tron, mm, o Rodzie Smoka, wspominałem o tym, że wiele seriali w V O D, w usługach streamingowych jest troszkę kręconych na jedną modłę, gdzie wszystko jest sterylnie czyste, idealne, perfekcyjne, cudowne światełko i wiecie, takie bezpieczne, żeby nie za bardzo nie zabrnąć w różne meandry mroku, budowania klimatu i tak dalej. I <laughs> Pierścienie Władzy to jest dokładnie to razy kilka. Ta estetyka tego plastikowego, epickiego kiczu jest tutaj tak bardzo wzmocniona, że aż na swój sposób jest zachwycająca. Ja to kupuję, jednak yy, zwracam uwagę, że jeśli miałbym ocenić wizualny aspekt tego serialu z punktu widzenia moich gustów wizualnych, to raczej nie jest to coś, co lubię w filmach. Ja zdecydowanie bardziej preferuję właśnie brudny klimacik, budowanie atmosfery, mroku i tak dalej. Pierścienie Władzy to cudownie ociekające kiczem, pięknem, złotem, błyszczące, idealnie skomponowane kadry, przecudownie zbudowane lokacje, zapierające dech w piersiach epickie miejsca. I tak jak ta estetyka nie trafia do mojego serca, tak doceniam ją na wielu płaszczyznach. Jeszcze nie widziałem tak pięknie zrealizowanego plastikowego serialu, takiej mm, kolorowej wydmuszki i To tutaj działa o tyle, że pasuje mi na swój sposób do takiej, takiego bajkowego świata fantasy, w którym jednak dzieją się epickie, bardzo takie wzniosłe rzeczy i wydarzenia. Do tego C G I, które nie razi, a przynajmniej nie raziło mnie zbyt często. To jest też nomen omen kazus seriali w usługach streamingowych, że te budżety nie wystarczają do tego, żeby C G I zrobić na wysokim poziomie, a tutaj to C G I stoi na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Było kilka kadrów, na które zwróciłem uwagę, że okej, to się nie do końca klei, ale w większości przypadków ta, to, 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 to plastikowe piękno dobywające się z ekranu naprawdę robiło bardzo dobre wrażenie, przynajmniej na mnie. I szczerze wam powiem, tak z-, zupełnie na poważnie, ja chętnie obejrzę ten serial do końca właśnie po to, żeby napawać się tym kiczem. Tym pięknym, cudownym kiczem, bo to naprawdę z punktu widzenia warsztatowego, nie, nie mówię tutaj o subiektywnej ocenie, czy komuś ten, wiecie, ten styl się podoba, czy styl się nie podoba, ale tak obiektywnie oceniając warsztat i ilość pracy włożonej w tworzenie tego świata, to naprawdę yy, robi to bardzo dobre wrażenie. Natomiast na ten moment jest to chyba jedyna rzecz, która w tym serialu mi się podobała. Jednak zwróćcie uwagę na ważne sformułowanie na ten moment, bo bardzo możliwe, że to się jeszcze zmieni. Casting według mnie tutaj jest dość mocno położony i zdaję sobie sprawę, że kwestie castingu są troszkę oparte na prywatne gusta, na prywatnych gustach. Ja już widziałem opinię, że jednym się podoba, jednym się nie podoba i tak dalej. Wiadomo, do czego to zmierza. Ale w mojej ocenie ten casting, szczególnie biorąc pod uwagę rewelacyjny według mnie casting z Gry o Tron ostatniej, no to tutaj to zostało naprawdę położone. Tak naprawdę Galadriela w ogóle mi nie pasuje. Szczególnie wydaje mi się zbyt zwykłą aktorką z punktu widzenia, wiecie, wyglądu, aparycji, gry aktorskiej. Ona, ona, bardzo możliwe, że jestem troszkę spaczony tym, jak Peter Jackson zaprezentował Galadrielę w swoim serialu, taką bardzo mistyczną, tajemniczą. Ja gdy pierwszy raz zobaczyłem ją, to do końca nie wiedziałem, czy to jest dobra postać, czy zła. Ona była po prostu sam, samo spojrzenie na Galadrielę u Petera Jacksona powodowało, że czuliśmy taką tajemnicę, taką aurę mistycyzmu bijącą od tej aktorki. No ale wiązało się właśnie to po prostu z dobrym castingiem, nie tylko ze scenariuszem, historią czy tym, co Galadriela mówiła, ale z tym, jak została obsadzona. Tutaj Galadriela według mnie jest zbyt zwyczajna. E, tym bardziej mnie to raziło, właśnie znowu się odwołam do tego rodu Smoka Nieszczęsnego, bo tam niesamowicie przypadła mi do gustu główna rola dzie- e, kobieca, ta blondynka, prawda, z rodu Targaryenów. E, według mnie wygląda perfekcyjnie, no idealnie. No, e, te sceny z nią są cudowne. I tutaj Galadriela, która również powinna być taka magiczna, eteryczna, taka hipnotyzująca, ona powinna, wiecie, ta energia powinna się wydobywać z niej w jakiś sposób. Tutaj jest to według mnie położone.
Nie podobają mi się elfy. E, według mnie jedyny, jedyny aktor, który w swojej aparycji, fizjol-, fizjologii, znaczy tym, tym jak wygląda, e, przypomina elfa, to jest paradoksalnie ten czarny aktor, czarnoskóry. Jego rysy twarzy, kości policzkowe, to jak on się prezentuje, idealnie pasuje na elfa. I tak naprawdę to jest jedyna postać, która mi pasuje tu na elfa. Ale y, z nim mam ten problem, że obserwując czarnoskórego elfa, cały czas mam przed oczami mroczne elfy, drowy z Forgotten Realms. Nie wiem, czy czytaliście, jeśli lubicie fantastykę, na pewno znacie Forgotten Realms, to uniwersum, ten świat. I tam bardzo się zaczytywałem w przygodach Drizzta Do'Urdena. To był taki drow, mroczny elf z długimi, białymi włosami i uwielbiałem jego przygody. I za każdym razem, jak widzę tego aktora czarnoskórego wcielającego się w elfa, to mam przed oczami mroczne elfy z Forgotten Realms. No nie jestem w stanie tego rozdzielić. Ale tak poza tym, to tak naprawdę jeśli chodzi właśnie o aparycję, to jest jedyny elf, który mi tutaj pasuje. Reszta? No sorry. <laughs> Mam trochę wrażenie, jakbym oglądał, nie wiem, swoich sąsiadów zza ulicy. <laughs> Idźmy dalej. L, L, Elrond. E, tak jak powiedziałem, on mi nie do końca też pasuje jako elf, ale on ma bardzo charakterystyczną twarz i charakterystyczną grę aktorską. On mi się tutaj dość... Dobrze mi się go ogląda na ekranie. Powiem tak, nie do końca może mi pasuje ten aktor w tej roli, ale przez to, że widać, że jest dobrym aktorem i ma tą twarz jakoś charakterystyczną, to sceny z nim mi się całkiem nieźle ogląda. Ale nadal na elfa nie do końca mi pasuje. Jedyne dwie postaci w tym serialu, które trafiły w moje gusta i bardzo mi się spodobały, to oczywiście Krasnolud. Wszystkie krasnoludy są tutaj perfekcyjnie oddane. Widać, że twórcy bardzo dobrze się czuli i wyjątkowo swobodnie stworzyli w ogóle te sceny z krasnoludami, te dialogi, te psztyczki różne. Świetnie się ogląda. Wszystkie sceny z krasnoludami są takie i bardzo dobrze zostały te postaci obsadzone. I podoba mi się również, podobają mi się również hobbity. Bardzo podoba mi się ta mm, główna postać kobieca, dziewczęca, em, która tutaj zdecydowanie będzie grała pierwsze skrzypce wśród właśnie hobbitów. Bardzo miło mi się ją również ogląda na ekranie i tutaj casting również mi się spodobał. Więc relatywnie, biorąc pod uwagę wszystkie postaci, które spotkaliśmy do tej pory w tych dwóch odcinkach, to jedyne dwie postaci, które mógłbym szczerze powiedzieć, że są, trafiły w punkt, to właśnie Hobbit i yy, Krasnoludy. Reszta na mniej lub bardziej mogłaby jednak, no... Ujmijmy to tak, nie są bliskie memu sercu te wybory twórców castingowe, których tutaj dokonali. Kolejny problem, jaki mam, a czy widać tutaj światełko w tunelu, to jest właśnie scenariusz i fabuła. Pierwszy odcinek uważam, że był bardzo nudny, niewiele się tam działo, Za dużo było wręcz tej pompatyczności, epickości, tych pustych dialogów nic nie wnoszących. Drugi odcinek jest już dużo, dużo lepszy, kilka klas lepszy. Ale zastanawiam się, na ile jest to związane z tym, że mamy tam sporo scen właśnie związanych z krasnoludami, a one bardzo dobrze tutaj twórcom wyszły. I możliwe, że to też powoduje, że ten drugi odcinek o wiele milej się ogląda, ta dynamika jest o wiele bardziej przyjemna i bardziej wciągająca. Z drugiej strony nadzieję widzę w tym, że fajnie tutaj twórcy zaczynają nam budować już podstawowe wątki w montażu równoległym, które będą się tworzyły, czyli mamy tutaj jeden wątek właśnie związany z Elrondem i krasnoludami i tym wykuwaniem tych pierścieni. Drugi wątek mamy z tym mrocznym elfem, już go tak nazwijmy, na rzecz tego materiału i, i tą matką, chłopakiem, który odkrył mm, dziwny miecz i gdzieś tam wędrują i jest to kolejny wątek. Mamy wątek maga, który zapewne maga, który spadł z nieba i towarzyszy naszym hobbitom. To jest kolejny element. No i oczywiście wątek związany z Galadrielą, więc tutaj w drugim odcinku, tak jak pierwszy był niesamowicie nudny, tak w drugim twórcom udało się ustanowić tą akcję, yy, takie fundamenty pod rozwój scenariusza dość zgrabnie nam przekazać i zacząłem coś tutaj, wiecie, zaczęłam, zaczęła mnie ta historia jakoś interesować. Ale bardzo dużo tutaj zależy od tego, gdzie to będzie zmierzało, bo troszkę mam takie obawy, że mój pozytywny odbiór drugiego odcinka był związany z tymi świetnymi scenami z Elrondem i Krasnoludami. Mam nadzieję, że nie jest to tylko z tym związane i że w trzecim odcinku nadal ten poziom będzie rósł. Bo tak naprawdę to, że pierwszy odcinek jest słaby, drugi nie do końca nawet nam pasuje, to nic nie znaczy, bo bardzo dużo naprawdę świetnych seriali, ja to już mówiłem przy w czasie opowiadania o Grze o Tron, bardzo dużo świetnych seriali się wolno rozwijało i em, takie, które są moimi ukochanymi serialami, w pierwszym odcinku na przykład mi się nie podobały wręcz i, i musiałem długo walczyć z tematem, żeby w ten świat serialu wkroczyć. Więc wiecie, ja nie skreślam jeszcze Pierścieni Władzy, broń Boże. Um, Jest tutaj dużo rzeczy, które mogą fajnie zagrać, ale czy zagrają fajnie? No to zobaczymy w kolejnych odcinkach. Więc podsumowując, stylistyka całego serialu nie trafia w moje gusta, ale doceniam ogromny kunszt i taką pieczołowitość w kreowaniu świata przedstawionego wizualnego. Wygląda to naprawdę świetnie i widać ogrom pracy w to włożonej. Casting niestety nie przypadł mi do gustu, tylko mamy dwie postaci, które mi się tutaj spodobały, ale może się do nich przyzwyczaję w kolejnych odcinkach. I jeśli chodzi o fabułę, to pierwszy odcinek słaby, w drugim już widać interesujące zalążki bardziej rozbudowanej opowieści, ale też do końca nie wiadomo oczywiście, w którą stronę to będzie zmierzało. Natomiast wszystkie motywy typu, czy coś jest zgodne z książką, czy niezgodne, czy tam z przypisami, na których jest oparte wiele scen, czy, czy wiecie, ta dyskusja mnie kompletnie nie interesuje. Ja chciałbym obejrzeć po prostu fajny, dobrze zrealizowany serial fantasy bazujący na tym, co stworzył Tolkien. Czy to bazujący wiernie, czy bazujący luźno.
czy adaptację, czy fanfic. Mi to osobiście nie przeszkadza. Jednak w pełni rozumiem wszystkie głosy fanów, którzy, wiecie, bardzo mocno śledzą to uniwersum, chcieliby, żeby zostało to idealnie oddane, tylko wiecie, to jest niemożliwe, powiem wam wprost. Yy, bardzo trudno jest zadowolić każdego, a jeszcze trudniej jest zadowolić takie zatwardziałe, że się tak wyrażę, dość potocznie fandomy, yy, którym każdy uważa, że to, co on ma w głowie, jest tym idealnym obrazem. No to nie da się stworzyć, wiecie, jakiegokolwiek dzieła artystycznego, kreatywnego, żeby, wiecie, wyciągnąć te obrazy z głowy każdego i je zaprezentować, czy to, w, nie wiem, na zdjęciu, czy to w, na obrazie, czy to w komiksie, czy to w książce, czy to wreszcie w filmie, czy serialu. To jest po prostu niemożliwe. Nie da się zadowolić każdego. Trzeba mieć to na uwadze. Jednak wiecie, ja to sobie mogę gadać, a i tak każdy będzie tutaj, wiecie, rzucał w siebie wyzwiskami, kamieniami internetowymi i tak dalej. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie, jak wam się spodobała, spodobały Pierścienie Władzy. Widzę tutaj nadzieję na to, żeby ostatecznie był, wyszedł z tego solidny serial, ale trzeba troszkę poczekać. Ja na pewno obejrzę pozostałe odcinki, chociażby po to, żeby naoglądać się, napawać oczy tym cudownym plastikowym kiczem, który tutaj, no, jedyny serial tego typu fantasy, w którym mi to nie przeszkadza, a wręcz nawet cieszy oko. A to już jakieś dokonanie. <laughs> Dziękuję wam pięknie za uwagę, życzę wam miłego tygodnia. Pa, pa!